Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj czwartek, 30 października i posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: idźcie i powiedzcie temu lisowi, oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jerozolimą. Jeruzalem, Jeruzalem, ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie, albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Ten dzisiejszy fragment Ewangelii mówi o Kościele jako wspólnocie ludzi. To jest wspólnota nie tych, którzy się dogadali, którzy podobnie myślą, którzy mają jakieś wspólne plany, ale to jest wspólnota tych, którzy są zagarnięci przez miłość. Jezus nie boi użyć się w tej Ewangelii obrazu kury, która ze swoją instynktowną miłością przygarnia pod swoje skrzydła kurczaki. I to jest właśnie prawda o Kościele, że my wszyscy jesteśmy takimi małymi, nieporadnymi kurczakami, które mogą się odnaleźć pod skrzydłami opatrzności, które Jezus może z najdalszych zakątków pod te skrzydła przygarnąć. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.